Ludzie! Witajcie! Z powrotem przy Mario Kart osiem przeciwko światu. Yeah! No, tym razem gramy jako Mario, bo ogólnie chodzi o tematykę Nintendo dzisiaj, to czemu nie wziąć ich maskotki? Postać znana, kurde, na tym świecie, nawet w Afryce. Dobra, bez jaj. To Afryka nie jest aż tak odludnym krajem, jak się <laughs> wydaje czasem. Ale no, dzisiaj chcemy pogadać o miażdżącym sukcesie Nintendo Switcha i jak daleko może zajść, ponieważ w ostatnim biznesowym kwartale Nintendo Switch przebił, jak dowiedzieliśmy się ostatnio z raportów, em, granice sprzedanych konsol i jest teraz trzecią najczęściej sprzedającą się konsolą wszechczasów em, z sto pięćdziesięcioma dwoma milionami jednostek i tam kilka łamanych, czyli do drugiego miejsca najlepiej sprzedanej w egzemplarza konsoli na świecie, czyli Nintendo D S-a, brakuje niecałe dwa miliony, ponieważ tam rekord jest na sto pięćdziesięciu czterech milionach. Na pierwszym miejscu nadal widnieje PlayStation dwa, który wiele też swojego sukcesu zawdzięcza temu, że rodzice kupowali, czy tam rodziny kupowali konsole e, jako odtwarzacz D V D. <laughs> To, to były szalone czasy. Ale również też niesamowita biblioteka gier i popularność marki PlayStation w tamtych czasach i też szalony, długi żywot PlayStation dwa, gdy PlayStation trójka już, już była na rynku. Um, wcześniejszy ten rekord był przy stu pięćdziesięciu pięciu czy coś takiego milionach sprzedanych konsol. Przez lata myśleliśmy, że tyle PlayStation dwa się sprzedało i to był rekord świata najczęściej sprzedającej się konsoli wszechczasów, ale Jim Ryan, dawny prezydent PlayStation, którego nienawidzę, bo tylko zaszkodził tej, tej marce, Je-, jego decyzje i jego istnienie wpłynęło tak negatywnie na PlayStation, że nienawidzę tego gościa. On nic nie rozumiał o grach, nawet o biznesie nic nie rozumiał, mimo że jest biznesmenem. Nie wiem, co on tam robił, samej szkody narobił PlayStation. On w podcaście PlayStation krótko przed odejściem na emeryturę powiedział, a tak właściwie sto sześćdziesiąt milionów się sprzedało PlayStation dwa. Tak chcę powiedzieć, zanim Switch przegoni. No wszyscy dobrze wiemy, dlaczego Jim Ryan akurat chciał tak bardzo to powiedzieć krótko zanim odszedł, bo za wszelką cenę chciał sprawić, żeby Nintendo nie miało możliwości stać się najlepiej sprzedającą konsolą wszechczasów. Że PlayStation dwa miało zagwarantowane pierwsze miejsce na zawsze. No, Duże ego, czy tam małe ego małego człowieka, który napsuł całej marce, ale i tak chce być z niej dumny czy coś, nie wiem. No bo to nie są nowe cyfry. W PlayStation te liczby były już znane od dawna, dlaczego by je akurat teraz dropnąć, nie? No bo jest zagrożenie, że rekord zostanie pobity. <laughs> Trochę dziwnie to wyglądało i każdy dobrze wie i odczuwał też, dlaczego Jim Ryan to mówi, no po prostu śmiechu warte, nie? Że <laughs> tak, tak to ogłaszać teraz, że a mieliśmy kilka jeszcze w magazynie, które sprzedaliśmy przez lata. Dobra, no bo to prawda, tyle ile PlayStationek dwójek wyprodukowali, tyle też sprzedali z czasem, bo przy tak popularnym systemie zawsze znajdą się jeszcze jakieś te ostatnie osoby, które dokupią. Um, I teraz tak się zastanówmy. Gdyby PlayStation dwa, rekord sprzedanych konsol, nadal był na tym limicie stu pięćdziesięciu sześciu sprzedanych yy, konsol, milionów sprzedanych konsol, Switch gwarantowany miałby niedługo, jeszcze nawet, może nawet w tym roku jeszcze, to prześcignąć, bo Nintendo D S-a na pewno prześcignie. Będzie na pewno najlepiej sprzedającą się konsolą Nintendo. Tych sto pięćdziesiąt pięć milionów sprzedanych kopii na pewno osiągnie. Ale czy znajdzie się jeszcze trochę ludzi, którzy kupią tych ostatnich brakujących pięciu albo sześciu, żeby przegonić PlayStation dwa? I czy jeżeli Jim Ryan <laughs> zechce, czy nie wróci nagle z emerytury i powie, a wiecie, a tak naprawdę to zapomniałem powiedzieć, sto sześćdziesiąt dwa miliony były, nie teraz, kiedy Nintendo sto sześćdziesiąt jeden <laughs> konsol sprzedało, to PlayStation tak naprawdę o jeden milion więcej miało sprzedane. Wiecie, no pomyliło mi się ostatnim razem. W sumie wyobraziłbym to sobie, mógłbym uwierzyć, że tak będzie. Mm. Ja wam powiem, jestem święcie przekonany, że tak, Nintendo ma szansę sprzedać jeszcze tych dodatkowych osiem dziewięć milionów konsol, mimo że Switch dwa jest na horyzoncie. Nie wiem jak wy, ale ja śledziłem cyferki, jak się Switch sprzedaje od samego początku, od kiedy Switch wyszedł, bo ja subskrybowałem akurat kanały, które to omawiały, zawsze te newsy postowały co kwartał. I Nintendo ma taką bardzo ładnie i estetycznie zrobioną stronę, gdzie możesz zawsze sprawdzić i aktualne informacje do wszystkich ich konsol i e, aktualnie top dziesiątki do najnowszych konsol zobaczyć, ile się sprzedały. Zawsze aktualizowane co kwartał. Em, pamiętam, że chciałem ten odcinek Mario Kart nagrać już e, za czasów, kiedy jeszcze robiłem moją starą serię Mario Kart osiem przeciwko światu. Wiecie, tą e, z Wii U jeszcze, zanim skasowałem, czyli gdzie to było dwa tysiące osiemnaście czy coś, chciałem zrobić odcinek o tym.
Gdzie właśnie ten temat, co dzisiaj obgadujemy tutaj w odcinku Mario Kart, obgaduję wtedy, kiedy jeszcze była to utopia, jak Nintendo Switch się sprzeda przez ten czas. Aktualnie na starcie sprzedaje się niesamowicie dobrze, ale czy będzie to mogło utrzymać na zawsze? Czy będzie może sytuacja jak z Nintendo Wii, gdzie bardzo zarąbiście się Wii sprzedawało, ale po osiągnięciu granicy sto jeden milionów, czy tam no sto milionów około, e, już kompletnie sprzedaże upadły i ludzie nie byli aż tak bardzo zainteresowani. Co się stanie? Co się stanie? Wtedy bym argumentował, że no dobra, ale wtedy Nintendo miało dwie konsole, Wii i Nintendo D S-a. Obie sprzedały się kosmiczne, czyli w tym czasie tak naprawdę sprzedanych aktualnych konsol Nintendo miało puh, po, po dwieście milionów, dwieście pięćdziesiąt milionów czy coś. Więc yy, co je, oczywiście wielu z tych, z tych graczy, którzy kupili obie konsole, no jest, jest wielu osób, które pewnie jest tak fanem Nintendo, że kupili i Wii, i Nintendo D S-a, ale to nie mogą być wszyscy, może nawet nie aż taki wysoki procent. Większość ludzi decyduje się albo na jedno, albo na drugie. A teraz, kiedy Nintendo Switch miał gry handheldowe, fanów Nintendo D S-a, trzy D S-a i stacjonarne, fani Wii, no, tych kilku fanów Wii U, w których ja się wliczam, oraz no teraz Switcha. No, no, no w sensie Switch i graczy konsolowych, i graczy handheldowych łączy. Czyli jest od razu większy potencjał, większy rynek. Też przez to ile gier było, no bo musieli dzielić gry, nie? Niektóre gry robimy na Nintendo D S-a, in-, niektóre na Wii, niektóre na trzy D S-a, inne na Nintendo Wii U. Teraz to wszystko mają razem. Więcej gier, większa baza odbiorców, która się musi nie decydować, tylko wybiera jedno. To już dużo daje, bo wielu ludzi zapomina, nieważne czy Nintendo miało brakujący sukces ze swoimi konsolami stacjonarnymi, czy to przy GameCubie, Wii U, ich handheld w tym samym czasie zawsze dominował. I to nie tylko dlatego, że nie było konkurencji, tylko po prostu zarąbiście się sprzedawał i tak. Nawet przy konkurencji. Za czasów GameCube'a, Game Boy Advance, za czasów Wii U, Nintendo trzy D S, handheldy ich zawsze działały dobrze. Więc jak słyszycie, już wtedy bym argumentował, że jestem pewny, że Switch sprzeda się bardzo dobrze i będzie się to długo utrzymywało. Głównie przez ten aspekt, że cały czas będą się pojawiać gry. I miałem tutaj rację. Mm, nigdy bym nie śmiał marzyć <laughs> nawet o tym, chociaż no, to tylko cyferki, ja na tym nie zarabiam, mogę mieć to w dupie, albo po prostu interesujący temat, dlatego mówię tutaj o marzeniu, o, o, o tym z taką fascynacją, po prostu Bardzo fascynujące, co się zdarzyło ze Switchem i bardzo interesujące jest śledzić to. I też właśnie tak jakby zgadywać, co się może zdarzyć. To wielka radocha, gdy się miało rację, co nie? Jak robienie zakładu na jakiś e, mecz albo na wyścigu konnym czy coś, tak? To jest dokładnie to samo dla mnie, a nie, że o, fanboy chce, żeby Nintendo zarabiało więcej kasy. Mm. Częściowo czasem tak, bo wtedy wiem, że będę dostawał więcej dobrych gier. To się cieszę, kiedy dana gra, którą kocham, yy, odnosi sukces albo jakaś seria, albo gdy konsola się dobrze wiedzie, ale no, jeśli chodzi o te wyścigi konsol PlayStation, Xbox, yy, Nintendo, no tutaj, jako że jestem fanem tak naprawdę wszystkich, to nie mam jakiegoś wielkiego biznesu, żeby jednego faworyzować, co nie? Chyba że, no, PlayStation znowu coś zrobi, co mnie wkurzy. Aktualnie niestety często tak jest. Um, ale to już wiele razy opowiadałem. <clears throat> Później, w... Kiedy to było? dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwudziesty chyba? W każdym razie pamiętam, że Nintendo miało sprzedanych dziewięćdziesiąt milionów sprzedanych Switchy. Kiedy podchodziło do tej granicy magicznej stu milionów sprzedanych konsol. To wtedy chciałem też zrobić odcinek, też z Mario Kart, mimo że tej serii aktualnie nie było, gdzie właśnie filozofował tak jak teraz o tym, jak to będzie to wyglądało, czy, czy jest możliwe, wtedy już bym, bym bardziej obgadał ten temat, czy Nintendo Switch jest w stanie przegonić PlayStation dwa i Nintendo D S-a. Podawałbym argumenty pewnie podobne, nie? Że Switch się tak dobrze sprzedaje, nie wydaje się zwalniać w sprzedażach, że teoretycznie jest to możliwe, nie? Pogadajmy o gołych cyferkach, ludzie. Um, to, co się działo ze Switchem, jest niesamowite i w sumie niebywałe, jak dobrze się sprzedawał. Najlepiej w czasie pandemii dwa tysiące dwudziestego. No oczywiście dwadzieścia osiem przecinek osiem milionów sprzedanych konsol w jednym roku to jest niesamowite. I no, tyczyło się tego, jaka to jest konsola, że przenośna, jakie gry wychodziły wtedy. Animal Crossing było też wtedy i miało też wielki sukces. No, to pasowało w lockdown i to, że wszyscy musieli siedzieć w domu, albo wielu też odkryło na nowo gry, bo nie mogli się spotykać z, z przyjaciółmi i tak dalej, albo robić to, co by robili normalnie. To, co możesz robić w domu? No oczywiście grać w gry wideo. Jaką konsolę bierzesz jako ktoś, kto nie jest normalnie graczem? No oczywiście taką, którą możesz grać wszędzie i na kanapie i w ogóle, może nawet tego najtańszego Switcha Lite, tak? Chociaż Switch Lite aż tak dobrze się nie posprzedawał, mimo wszystko większość ludzi zawsze do normalnego Switcha sięgało. Ciekawostka.
Um, no, i od tamtego czasu dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia trzy miliony, potem dwa tysiące dwudziestym drugim siedemnaście milionów, dwa tysiące dwudziestym trzecim piętnaście milionów i w dwa tysiące dwudziestym czwartym to był pierwszy rok, gdzie widzieliśmy troszeczkę odznaki zmęczenia, albo po prostu oznaki tego, że no chyba każdy, kto chciał mieć Switcha, już Switcha ma, inni może jak stanieje, tak? No, że, że niewiele ludzi już kupuje. Wtedy mieliśmy dziewięć przecinek pięć milionów. Pierwsze dwa kwartały tak po dwa, po dwa przecinek sześć, trzeci kwartał znowu trochę więcej i w czwartym kwartale też znowu trochę więcej. I tak doszło do tych prawie dziesięciu milionów. I ludzie tak, em, można pomyśleć, że teraz, kiedy wiadomo, że Nintendo Switch dwa wychodzi, jest premiera, wychodzi w tym roku, że w tym roku Nintendo Switch jeden sprzeda się znacznie gorzej. No tak, <laughs> prawie na pewno. Yy, sprze- <laughs> sprzeda się dużo gorzej niż zazwyczaj, ale Switch nadal się będzie sprzedawał. I to, jaką cenę ma Nintendo Switch dwa, nawet bez obniżania ceny Switcha jeden i plus tego, że niektóre gry nadal wychodzą na Switcha jeden, jakieś tam porty na przykład będą jeszcze wychodziły, yy, albo nawet te Pokémon Legends Z A, który wygląda bardzo interesująco i będzie wyglądać znacznie gorzej na Switchu jeden i tak wychodzi na Switcha jeden. Um, śmiem twierdzić, że Switch jeden mimo wszystko i właśnie dlatego jak drogi jest Switch dwa i przez to, że dostaje Switch jeden jeszcze gry, też dobrze się sprzeda w dwa tysiące dwudziestym piątym, mimo nowej konsoli. dwa tysiące dwudziesty czwarty było najgorszym rokiem dla Nintendo, jeśli chodzi o sprzedane Switche. Pierwszym najgorszym był rok premiery, dwa tysiące siedemnasty, kiedy jeszcze nie wszyscy byli przekonani do Switcha, gra musiała, gry musiały najpierw się pojawić, konsola musiała udowodnić swoją wartość, było do piętnaście kropka zero sześć milionów. Gdybym miał zgadywać, wiem, że teraz w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego, tfu, w styczniu, znaczy pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, Switch sprzedał się około dwa miliony razy. Nie jest to najgorszy rok do tej pory, pierwszy, najgorszy pierwszy kwartał roku do tej pory. dwa tysiące siedemnasty były to prawie niecałe dwa miliony, dwa tysiące osiemnasty też, dwa tysiące dziewiętnasty dwa kropka jeden trzy miliony w pierwszym kwartale. Mm. Nawet jeżeli nie obniżą ceny Switcha, przypuszczam, że tak co najmniej jeden kropka pięć milionów, może nawet będzie drapało o dwa miliony, Switch się na kwartał sprzeda. I to by nam dało pod koniec roku takie zdrowych osiem milionów. Odliczając to, co do tej pory się sprzedało, czyli pierwszy kwartał, co się wlicza w tych sto pięćdziesiąt dwa miliony, które wam wcześniej przedstawiłem, dodatkowych sześć milionów ewentualnie Switch mógłby się sprzedać jeszcze. Tak patrząc na to, jak aktualnie to wygląda. Zobaczymy, jaki wpływ będzie Switch dwa miał na to. Czy rzeczywiście może zniży się do tego jednego miliona, czy może nawet jeden milion się nie sprzeda Switch jeden, em, co mi się nie wydaje. Myślę, że tych ostatnich osiem, osiem, dziewięć milionów konsol, y, znajdą jeszcze ludzi, którzy będą chcieli je kupić. Tak jak było z PlayStation dwa, Switch jeden jest tak popularną konsolą, że mimo istnienia Switcha dwa będzie się dalej sprzedawał. Szczególnie też, że jest o sto dolarów tańszy i nadal ma tyle gier i ktoś, kto może po prostu chce jakąś konsolę i jest zainteresowany po prostu grami, nie kupi od razu Switcha dwa, tylko kupi Switcha jeden. Znajdą się takie osoby. Jest tak, jak było z PlayStation dwa, moim zdaniem, tyle konsol, ile Nintendo wyprodukuje, tyle też sprzedadzą. Tyle opchną, ile wyprodukują. A myślę, że Nintendo chce ten rekord najlepiej sprzedającej się konsoli na świecie wszechczasów, bo też raczej myślą, że no to ze Switchem i tym hybrydem było jednorazowy taki fenomen, że tak szybko znowu tego nie osiągną, tym bardziej z aktualnym stanem rynku growego. Kto wie, czy z cenami nie poszli tak dziko <laughs> nawet dlatego, że osiągnąć ten rekord to jest głupie. Na pewno tak nie było. To jest głupia teoria spiskowa, że o, dlatego Nintendo Switch taki drogi jest, bo, bo chcą, żeby Switch jeden się dalej sprzedawał i ten rekord chcą osiągnąć. To jest bzdura, to biznesowo nie ma żadnego e, sensu. Rekordy to ego, a nie monetarny zysk i sukces. Więc e, ten rekord myślę, że da radę. Zobaczymy, jak to będzie. Em, pogadamy jeszcze raz na ten temat pod koniec roku, gdy Switch dwa już będzie, gdy zobaczymy, jak to będzie dalej z grami na Nintendo Switcha jeden, bo przypominam, Nintendo trzy D S, nawet gdy Switch nadal, e, nawet kiedy Nintendo Switch jeden wyszedł, Nintendo trzy D S przez jakiś rok, półtorej nadal dostawał gry. Switch na bank dostanie jeszcze jakieś porty z Wii U, co tam słyszałem o, o Yoshi's Woolly World, to raczej nie będzie ekskluzyw na Nintendo Switcha jeden, tylko, na Switcha dwa tylko wyjdzie też na Switcha jeden. Więc no, takich gier pewnie będzie trochę, będą gry też third party, które nadal wyjdą na Switcha jeden. Switch jeden jest tak wartościową platformą, szczególnie też dla japońskich, y, wydawców, że jakieś pomniejsze E, J R P G albo indyki też będą wychodziły jeszcze przez jakiś czas na Switcha jeden. Tak jak do dzisiaj wychodzą gry na PlayStation cztery. Nie tak dużo, bo PlayStation cztery jest jeszcze no troszeczkę silniejszy niż Switch jeden. To te porty third party, które wychodzą też na inne platformy, nie będą wychodziły raczej na Switcha jeden, tylko na Switcha dwa od razu, bo od razu będą celowali w tą lepszą wersję, gdzie nie muszą tyle dopasowywać do wersji, która i tak wychodzi na PlayStation cztery. Bo jeszcze trochę gry na PlayStation cztery będą wychodzić nadal. Xboxa One, te konsole nie chcą zginąć przez tą cross-generację. Um, ale jak ktoś robi na przykład grę ekskluzywnie na Switcha dwójkę, to wersja Switcha jeden też nadal może być, zależnie od tego, jaka to będzie gra, co nie? To tutaj bym się nie zdziwił, jeżeli przez kilka lat jeszcze dostaniemy jakieś projekty, tym bardziej projekty, które zaczęły jako zapowiedziane jeszcze na Switcha jeden, albo robione na Switcha jeden i nadal chcą wydać tą wersję, bo no tyle sprzedany konsol, taki rynek, no, chcesz sprzedać swoje gry, co nie? To jak konsola ma tyle um, użytkowników, to jasne, że chcesz to wykorzystać. Metroid Prime wychodzi czwóreczka nadal na Switcha jeden i myślę, że to też od samego Nintendo nie będzie ostatnia gra. Ale mają nadal też kilka ekskluzywów, które rzeczywiście tylko na Switcha dwa wychodzą. Więc no, um, są powody dalej kupować Switcha jeden. Jest sporo ludzi, którzy może też będą po prostu chcieli jako pamiątkę sobie wziąć, że o, Switcha chcę mieć. Ze tej pierwszej generacji. Będzie później może więcej warty czy coś. Raczej wątpię, ale zawsze się znajdzie z pięć osób może na świecie, którzy tak zrobią. Ludzie znajdą powody, żeby kupować Switcha jeden. To chcę wam powiedzieć. Tym bardziej, że ludzie mogą jeszcze nie do końca być przekonani Switchem dwa. I myśleć, że o, bardziej lubię Switcha jeden. Możliwe, że im jeszcze za drogie, chcą zagrać w grę Switcha jeden, może planowali kupić Switcha dwa, ale liczyli na to, że konsola będzie tańsza. I teraz jednak zdecydują się, że okej, no to kupię jednak tego, tego Switcha jeden, kiedyś, jak będzie więcej gier, to wtedy dopiero kupię Switcha dwa, za jakieś dwa trzy lata. Takie osoby chętnie kupią może Switcha jeden, jeżeli nie mieli, nawet jeżeli dwójka ma wsteczną kompatybilność. Mogą też nie do końca być przekonani tą nową platformą i ufać, że a dobra, nie mam jeszcze powodu, kiedy indziej kupię, ale chcę zagrać tą i tą grę, mogę kupić gdzieś Switcha. To, to wszystko jest możliwe. I to wszystko są dobre argumenty, nie? Więc ym, strzelam na wyczucie. Powiedziałem przed chwilą sześć milionów, że Switch się sprzeda jeszcze w tym roku, ale nawet jeśli powiedzmy pod koniec tego roku Switch będzie miał sto pięćdziesiąt sześć kropka pięć kropka siedem cztery, o, powiedzmy tak. sto pięćdziesiąt sześć kropka siedem cztery sprzedanych konsol w milionach.
To tych ostatnich cztery kropka pięć albo tych ostatnich sześć w dwa tysiące dwudziestym szóstym i może dwa tysiące dwudziestym siódmym nadal opchnie, jeżeli będą wyprodukowane, co nie? Wszystko zależy od tego, kiedy Nintendo przestanie mm, produkować Switche jeden. To wtedy możemy powiedzieć, że okej, koniec, finalny rekord, raczej się tutaj wiele nie zmieni. No bo patrzcie, tak samo jak z, jak z tymi czterema albo pięcioma milionami, które Jim Ryan nagle sobie z dupy wyciągnął, że po, po latach, że o, no jed, jednak PlayStation dwa sprzedała się sto sześćdziesiąt milionów razy, tak, no, żeby Nintendo nas nie przegoniło, powiem to jeszcze, bo to ważne info do tej pory nie mówiłem, ale nikt, nikt nie uważał, że to istotne, ale no dlatego, że żeby moje ego pod koniec jeszcze zrobiło wrażenie, jakbym rzeczywiście się do czegoś przyczynił pozytywnie tutaj w tej firmie, no to powiem, że o, Nintendo nas nigdy nie przegoni, bo, bo PlayStation dwa sto sześćdziesiąt milionów się sprzedało razy. Um, jak myślicie, kiedy te cztery miliony się sprzedały? No po tym, jak dostaliśmy pod koniec istnienia z PlayStation dwa e, poprzednią informację o rekordzie. sto pięćdziesiąt pięć milionów, czy ile to było? sto pięćdziesiąt sześć. Po tym punkcie te PlayStation dwójki, dwójki, które były jeszcze gdzieś tam wyprodukowane, się dalej sprzedawały. Może rzeczywiście też przy niektórych sklepach z przeceną. Nieoficjalnie od, od firmy, od PlayStation, tylko, nie wiem, MediaMarkt, Saturn, kto tam jeszcze te konsole miał, powiedzieli, no dobra, nie sprzedaje się już tak dobrze, już po tak długim czasie, no to teraz za bo trzydzieści procent, czterdzieści procent mniej możecie kupić tą konsolę, no. Po latach teraz, no to to wszystko, co wyprodukujesz, opchniesz, jeżeli jest to tak popularny produkt, co nie? Co innego przy telefonach, które nie są aktualne już po, po roku. To tam mało kto kupi używanego fona, ale przy konsolach, które mają tym bardziej też wartość yy, kolekcjonerską, może wyjdzie jeszcze Switch jakiś um, z jakąś specjalną edycją, Metroid Prime czy coś takiego? No zobaczymy, wszystko jest możliwe. I ja jestem święcie przekonany, Nintendo może złamać ten rekord. Pod koniec roku jeszcze raz spotkamy się tutaj i obgadamy, ile sprzedali konsol do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego i porównany do tego, ile Switch dwa się sprzedał, czy istnienie Switcha jeden i jego popularność wpłynie pozytywnie czy negatywnie na sprzedaże Switcha dwa. No na premierze nie wygląda na to, bo Switch dwa będzie miał prawdopodobnie najlepszy launch konsoli, jeśli chodzi o sprzedane kopie ym, konsoli, sprzedane wersje konsoli, egzemplarze wszechczasów. Niby tych osiem milionów. Zobaczymy, jak to będzie z preorderami i ludźmi, którzy będą kupowali krótko po premierze. Mm.
Wii U, przypominam, też się dobrze sprzedało na premierę, bo wszyscy fani od razu kupili, którzy mogli, um, ale po prostu później więcej ludzi musiałoby zostać przekonanych do konsoli i to się nie zdarzyło. Po prostu Wii U na początku przekonała do zakupu Day One wielu, bardzo wielu, ale z czasem nie przekonała już tylu ludzi. Niestety, mm, przy Switchu dwa byłoby możliwe, że coś takiego się zdarzy, że o, premiera będzie taka duża, ale później nagle to mocno upadnie, bo nagle, nagle okaże się, że okej, nie aż tak interesujące dla większości. No, mówię, nie widzę tego, ale zawsze możliwe. Mm. Jeżeli miałbym prognozę teraz też tutaj dać, ile Switch dwa sprzeda się do końca tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego? Powiedziałbym Switch jeden sto pięćdziesiąt sześć przecinek siedemdziesiąt cztery milionów, Switch dwa o dwadzieścia sześć przecinek pięć albo trzydzieści dwa przecinek sześć, coś takiego powiedzmy. W milionach. W pierwszym roku Switch dwa. Zgaduję tutaj, to się na niczym nie opiera, tylko na moim przeczuciu i tym, co usłyszałem, ile preorderów niby do tej pory jest, tym jak Switch jeden się sprzedawał i tym jak Pokémony się sprzedały po tym, kiedy wszyscy je bojkotowali. <laughs> No to ze Switchem będzie pewnie podobnie, z bojkotami. Ta, Mario Kart wystarczająco ludzi przekona. Donkey Kong Bananza pewnie też. Metroid Prime granie na myszce pewnie też wielu przekona, ale już nie aż tak dużo jak poprzednie dwie gry. Jak wyjdzie nowy Smash Bros, kurde też. Ej, nowa Zelda, nowy Mario trzy D. Kurczę, w dzisiejszych czasach z popularnością nowy, nawet Fire Emblem, kurczę, nowy, albo nowy Xenoblade. Przecież te gry, które kiedyś były takie mniej popularne, niszowe, japońskie R P G, szczególnie te od Nintendo, ej, to też są system sellerzy. No kurczę, Persona pięć Royal i ogólnie Persona pięć, jedna z najlepiej sprzedających się gier na PlayStation C cztery i pięć, więc no kurde, o czym my tutaj mówimy, tak? Jest tyle gier, które mogą sprzedać tą konsolę i Nintendo oferuje to, co większość graczy aktualnie teraz chce. Dobre gry, zabawę, dobry system. Skok ze Switcha jeden na Switcha dwa jest wystarczająco duży i interesujący dla graczy Switcha jeden i może też dla nowych osób, żeby zainwestować to. Tak, myślę, że będzie dobrze. Dla Switcha jeden i dla Switcha dwa. Ale no, o tym pogadamy za jakiś czas w update'cie. Trzymajcie mnie za słowo. Jestem ciekaw, co wy powiecie na ten temat. Możecie też swoje prognozy posnąć w komentarzach. Jeżeli wam się podobało, ludzie, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. I słyszymy się następnym razem. Cześć!